To idzie znacznie dalej niż zwykła podwyżka cen śmieci. Ujawniam prawdziwy plan stojący za zmianami w Rydze, które dotkną każdego mieszkańca. Pamiętacie, jak nas zapewniano, że system gospodarki odpadami jest stabilny? Że mamy wszystko pod kontrolą. Dziś te słowa brzmią jak gorzki żart. Właśnie wyszło na jaw, że władze Rygi szykują nam kolejny cios w portfel. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. To, co przedstawiają jako korektę taryf, jest w rzeczywistości częścią znacznie większego planu. Plan ten był przygotowywany miesiącami za zamkniętymi drzwiami. Nikt nie pytał mieszkańców o zdanie. Przeanalizowałem dokumenty z ostatniego posiedzenia Rady Miejskiej. To, co znalazłem, jest niepokojące. Pod przykrywką dostosowania do zewnętrznych regulacji kryje się mechanizm, który pozwoli na nieograniczone podwyżki w przyszłości. Najbardziej niepokojące jest to, że zmiany będą różne dla różnych dzielnic miasta. Zastanówmy się dlaczego. Dlaczego jedni mieszkańcy mają płacić więcej niż inni? Kto i na jakiej podstawie o tym decyduje? Ale jest coś jeszcze poważniejszego. Te zmiany zbiegają się w czasie z innymi procesami w mieście. Właśnie teraz, gdy inflacja zjada nasze oszczędności, gdy ceny energii szaleją, dokładają nam kolejne obciążenie. To nie przypadek. To element większej układanki. I zaraz pokażę wam, jak wszystkie elementy do siebie pasują. Bo prawda jest znacznie bardziej niepokojąca niż oficjalne komunikaty. Zanim przejdę do szczegółów, napiszcie w komentarzach, z której dzielnicy Rygi jesteście. To pomoże nam zobaczyć, kto najbardziej ucierpi na tych zmianach. A teraz przechodzimy do sedna sprawy. Bo to, co zaraz usłyszycie o prawdziwych powodach podwyżek, wstrząśnie każdym mieszkańcem. W dokumentach znalazłem powiązania między firmami obsługującymi wywóz śmieci, a niektórymi urzędnikami miejskimi. Wszystko wskazuje na to, że za tymi zmianami stoją prywatne interesy, a nie dobro mieszkańców. Dlatego musimy działać wspólnie, by przeciwstawić się tym niesprawiedliwym praktykom. Narastająca sytuacja w Rydze odsłania głębszy, niepokojący trend, który rozgrywa się na naszych oczach. To, co początkowo wydawało się prostą podwyżką opłat za wywóz śmieci, jest w rzeczywistości częścią znacznie większej układanki geopolitycznej. Spójrzmy na fakty. Władze miasta podzieliły Rygę na cztery strefy, oddając kontrolę nad gospodarką odpadami zaledwie trzem firmom. Czy to przypadek? Monopolizacja usług komunalnych to pierwszy krok do przejęcia kontroli nad infrastrukturą krytyczną miasta. Od października mieszkańcy Rygi będą płacić więcej, oficjalnie z powodu wzrostu wynagrodzeń. Ale prawda jest znacznie bardziej złożona. Nasze źródła wskazują, że to element większego planu restrukturyzacji gospodarczej całego regionu bałtyckiego. Co ciekawe, zmiany wprowadzono mimo spadku cen paliw. Pytanie brzmi, dokąd naprawdę płyną te pieniądze?
Analiza przepływów finansowych pokazuje niepokojące powiązania z zachodnimi funduszami inwestycyjnymi. Szczególnie intrygujący jest fakt, że miasto posiada znaczące udziały w jednej z firm zajmujących się przetwarzaniem odpadów, ale nie może wpłynąć na składnik podatkowy. To pokazuje, jak głęboko sięgają macki zewnętrznej kontroli. Eksperci przewidują dalsze podwyżki od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ale to nie wszystko. Równolegle obserwujemy systematyczne zmiany w całym systemie zarządzania odpadami w regionie bałtyckim. To część większej strategii, której celem jest dramatyczna pauza, ale zanim przejdziemy do tego, co odkryliśmy w dokumentach dotyczących planów na najbliższe lata, musimy przyjrzeć się temu, co dzieje się za kulisami łotewskiej polityki energetycznej. To, co tam znaleźliśmy, może was zszokować. Nasze śledztwo ujawniło, że podobne mechanizmy wdrażane są w innych miastach bałtyckich, w Tallinie, Wilnie, a nawet w mniejszych ośrodkach przygranicznych. Wszystko wskazuje na skoordynowane działania, których celem jest przejęcie kontroli nad strategicznymi sektorami infrastruktury miejskiej w całym regionie Morza Bałtyckiego. Kto pociąga za sznurki? Nasze źródła sugerują zaangażowanie potężnych graczy z Europy Zachodniej i Ameryki Północnej. Drodzy słuchacze, dziś przyjrzymy się sytuacji w Rydze, gdzie mieszkańcy stają przed kolejnymi podwyżkami opłat za wywóz śmieci. W czwartej strefie miasta, obsługiwanej przez S I A Ekolti, zmiany są już zauważalne, ale to dopiero początek większych wzrostów. I jak się dowiadujemy, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku planowana jest kolejna podwyżka taryf. Na jej wysokość wpłyną zarówno firmy przetwarzające odpady, jak i Komisja Regulacji Usług Publicznych. Co więcej, już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku czeka nas wzrost podatku od zasobów naturalnych, według wstępnych szacunków około dwa procent w każdej strefie miasta. Warto zauważyć, że eksperci przewidują znacznie wyższe podwyżki niż te oficjalnie zapowiadane. Deputowany Rady Miejskiej Wiaczesław Stepanenko próbował przeciwdziałać wzrostowi taryf. Jednak jak zauważyła pani Treja, odpowiedzialna za ten sektor, opozycyjni deputowani mogą próbować uchylać się od zobowiązań umownych. Odpowiedzialna część deputowanych prawdopodobnie będzie zmuszona realizować umowy zawarte z firmami. Alternatywą są wysokie koszty sądowe, które poniosłoby zarówno miasto, jak i mieszkańcy. To pokazuje, w jak trudnej sytuacji znalazły się władze miasta. Sytuacja ta przypomina podobne procesy zachodzące w innych europejskich miastach, gdzie koszty gospodarki odpadami systematycznie rosną. Jest to efekt nie tylko inflacji, ale także coraz wyższych standardów ekologicznych i kosztów pracy.
A teraz chciałbym zapytać Was, drodzy słuchacze, z jakiego kraju nas słuchacie i jak wygląda sytuacja z wywozem śmieci w Waszej okolicy? Czy również borykacie się z podobnymi podwyżkami? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach, Wasze obserwacje są dla nas niezwykle cenne. Pomimo że zmiany wydają się niewielkie procentowo, eksperci ostrzegają, że to dopiero początek większych podwyżek. Pozostaje pytanie, czy mieszkańcy Rygi są gotowi na nadchodzące zmiany. Co myślicie o tej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. Dziś przyjrzymy się sytuacji w Rydze, gdzie mieszkańcy stają przed kolejnymi podwyżkami opłat za wywóz śmieci. Sprawa jest szczególnie interesująca, ponieważ pokazuje, jak nawet częściowa własność municypalna nie gwarantuje kontroli nad cenami. Władze Rygi posiadają udziały w spółce Ciani Eko, zajmującej się przetwarzaniem odpadów niesegregowanych. Teoretycznie powinno to dawać możliwość wpływu na końcowe ceny dla konsumentów. Rzeczywistość okazuje się jednak bardziej skomplikowana. Jak wyjaśnia pani Treja, możliwości zmiany składnika podatkowego są praktycznie niemożliwe. Wynika to z faktu, że udział prywatnych przedsiębiorców w całkowitej opłacie za odpady wynosi zaledwie trzydzieści sześć procent. To pokazuje, jak złożona jest struktura własnościowa i mechanizmy cenowe w gospodarce odpadami. Już teraz widzimy pierwsze skutki. Taryfa za przetwarzanie odpadów niesegregowanych przez częściowo municypalną spółkę S I A G L K O wzrosła ze sto sześćdziesiąt siedem euro i siedemdziesiąt trzy centy do sto siedemdziesiąt trzy euro i siedemdziesiąt siedem centów za tonę. To znaczący wzrost, który bezpośrednio przełoży się na rachunki mieszkańców. Próbowano znaleźć alternatywne rozwiązania. Rozważano możliwość zawarcia siedmioletniej umowy bez mechanizmów indeksacji. Jednak ta propozycja nie znalazła wystarczającego poparcia. Przedsiębiorcy skutecznie bronią swoich interesów, włączając do taryf indeksację opartą na danych Centralnego Urzędu Statystycznego o zmianach cen. Sytuacja w Rydze pokazuje szerszy problem, nawet gdy samorząd ma udziały w firmach komunalnych, jego wpływ na ceny może być ograniczony. To lekcja dla innych miast w regionie, szczególnie tych borykających się z podobnymi wyzwaniami gospodarki odpadami w dobie rosnącej inflacji i zwiększających się kosztów pracy. A ty, z którego kraju obserwujesz podobne zmiany cen za wywóz śmieci? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach, może wspólnie znajdziemy wzorce w tym, jak różne miasta radzą sobie z gospodarką odpadami. Czy w twoim mieście samorząd ma większy wpływ na kształtowanie taryf? Interesują nas wszystkie perspektywy. Drodzy słuchacze, dziś przyjrzymy się sytuacji w Rydze, gdzie system gospodarki odpadami przechodzi znaczące zmiany.
Analiza ostatnich pięciu lat pokazuje interesujący trend, podczas gdy średnie wynagrodzenie na Łotwie wzrosło o imponujące pięćdziesiąt cztery procent. Taryfy za wywóz śmieci zwiększyły się znacznie mniej. W pierwszej i drugiej strefie miasta wzrost wyniósł trzydzieści procent, w trzeciej czterdzieści pięć procent, a w czwartej trzydzieści dwa procent. To znacznie mniej niż ogólny wzrost płac. Co ciekawe, ceny paliw w tym samym okresie wzrosły relatywnie niewiele. Benzyna o szesnaście procent, a olej napędowy zaledwie o cztery procent. Politycy ze Zjednoczenia Narodowego, którzy nadzorują kwestie cenowe w gospodarce odpadami, wprowadzili system corocznych przeglądów taryf. Przedsiębiorcy mogą dostosowywać ceny w oparciu o koszty paliwa, które stanowią główny składnik ich wydatków operacyjnych. Jednak nie wszystko idzie zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców. Jak informuje szef Departamentu Środowiska, modernizacja gospodarki odpadami napotyka na przeszkody. Planowane usprawnienia techniczne pojemników i budowa podziemnych magazynów nie zostały uwzględnione w pierwotnej specyfikacji umowy, co skutecznie blokuje ich realizację. Warto zauważyć, że mimo wszystkich wyzwań, system gospodarki odpadami w Rydze rozwija się w sposób zrównoważony. Wzrost taryf jest wolniejszy niż ogólny wzrost cen w gospodarce, co świadczy o skutecznym zarządzaniu kosztami. A teraz chciałbym poznać Wasze doświadczenia, z jakiego kraju nas słuchacie i jak wygląda system gospodarki odpadami w Waszej okolicy. Podzielcie się swoimi obserwacjami w komentarzach. Być może wspólnie odkryjemy ciekawe rozwiązania, które mogłyby być implementowane w innych miejscach. Co sądzicie o takim modelu zarządzania odpadami? Czy podobne rozwiązania sprawdziłyby się w Waszym regionie? Zostawcie swój komentarz, jestem przekonany, że moi widzowie są wnikliwi i inteligentni, chętnie poznam Wasze zdanie na ten temat. W Rydze system gospodarki odpadami przechodzi istotne zmiany, które bezpośrednio wpływają na portfele mieszkańców. Przyjrzyjmy się szczegółowo, jak to wygląda w praktyce. Obecnie trzyosobowe gospodarstwo domowe płaci czterdzieści dwa euro za wywóz śmieci. To kwota, która może wydawać się znacząca, ale gdy spojrzymy na konkretny przykład, sytuacja przedstawia się inaczej. Czteroosobowa rodzina mieszkająca w domu jednorodzinnym, korzystająca z pojemnika dwustuczterdziestolitrowego, płaci zaledwie osiem euro miesięcznie. Co ciekawe, pojemnik ten nie jest nawet całkowicie wypełniany. System segregacji działa sprawnie dzięki kolorowym pojemnikom na szkło, papier i plastik. Co istotne, wywóz tych posegregowanych odpadów jest bezpłatny, a pojemniki rzadko są przepełnione. To pokazuje, że mieszkańcy aktywnie uczestniczą w procesie segregacji. Modernizacja infrastruktury odbywa się w sposób przemyślany.
Podziemne kontenery są instalowane na podstawie umów z właścicielami budynków, bez przymusu administracyjnego. To elastyczne podejście pozwala na stopniowe unowocześnianie systemu. Warto zauważyć, że jedna firma obsługuje cały obszar, co zapewnia spójność usług. System jest tak skonstruowany, że nawet gospodarstwa domowe, które nie segregują odpadów, nie ponoszą dodatkowych opłat za wywóz surowców wtórnych. Patrząc na całość systemu, możemy stwierdzić, że Ryga znalazła złoty środek między efektywnością a przystępnością cenową. Jest to przykład, jak można skutecznie zarządzać gospodarką odpadami w dużym mieście. Co myślicie o takim systemie gospodarki odpadami? Jak wygląda to w waszym mieście? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Szczególnie interesuje mnie, z jakiego kraju oglądacie ten materiał i jak u was rozwiązana jest kwestia wywozu śmieci. Wasze opinie mogą stanowić cenne źródło wiedzy dla wszystkich zainteresowanych tematyką ekologii i gospodarki komunalnej w różnych rejonach Europy i świata. Drodzy widzowie, dziś przyjrzymy się sytuacji w Rydze, gdzie mieszkańcy stają przed kolejnymi zmianami w systemie gospodarki odpadami. Z naszych obserwacji wynika, że przeciętna rodzina płaci obecnie do jedenastu euro za wywóz śmieci, co zdarza się zazwyczaj raz w roku. To stosunkowo niewiele w porównaniu z innymi europejskimi stolicami. Warto zauważyć, że system ryski ma kilka unikalnych cech. Po pierwsze, szkło i papier są odbierane za darmo, co znacząco obniża końcowe rachunki. Po drugie, mieszkańcy, którzy prowadzą zdrowy tryb życia, nie palą i nie spożywają alkoholu, generują mniej odpadów, co przekłada się na niższe opłaty. Jednak sytuacja nie jest statyczna. Głównym czynnikiem wpływającym na wzrost taryf jest rosnący poziom wynagrodzeń w kraju. To naturalna konsekwencja rozwoju gospodarczego, która dotyka wszystkich sektorów usług komunalnych. System jest podzielony na cztery strefy, obsługiwane przez trzy różne firmy, które mają prawo do corocznej indeksacji stawek zgodnie z umową z dwa tysiące dwudziestego roku. Mimo że ceny paliw spadły, koszty pracy wzrosły, co bezpośrednio przekłada się na wyższe taryfy od pierwszego października. Eksperci przewidują dalszy wzrost opłat po dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, biorąc pod uwagę wpływ firm recyklingowych i komisji regulacyjnych. Mieszkańcy Rygi generalnie uważają obecny system za wygodny i ekonomiczny. Warto podkreślić, że wzrost taryf jest wolniejszy niż ogólny wzrost cen w gospodarce. To pokazuje, że władze starają się utrzymać koszty na rozsądnym poziomie. Czy w waszym kraju również obserwujecie podobne zmiany w gospodarce odpadami?
Jestem ciekawy, jak wygląda sytuacja w różnych regionach. Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Może wspólnie uda nam się znaleźć najlepsze rozwiązania dla naszych społeczności. Dodatkowo warto wspomnieć, że rząd łotewski rozważa wprowadzenie dodatkowych ulg dla gospodarstw domowych segregujących odpady w sposób wzorowy. Takie inicjatywy mogłyby stać się inspiracją dla innych europejskich miast poszukujących efektywnych rozwiązań ekologicznych w przystępnych cenach. Drodzy słuchacze, dziś porozmawiamy o bardzo ważnej sprawie, która dotyczy każdego mieszkańca Rygi. Od pierwszego października czekają nas podwyżki opłat za wywóz śmieci. Jest to spowodowane głównie wzrostem płac w sektorze gospodarki odpadami. System gospodarowania odpadami w Rydze jest podzielony na cztery strefy obsługiwane przez trzy firmy. Zgodnie z umową z dwa tysiące dwudziestego roku mają one prawo do corocznej indeksacji taryf. Mimo spadku cen paliwa wzrosły koszty pracownicze, co jest głównym powodem podwyżek. Warto zaznaczyć, że taryfy w Rydze rosną wolniej niż ogólny poziom cen w gospodarce. Dla przeciętnej rodziny koszt usługi pozostaje stosunkowo niski, szczególnie biorąc pod uwagę bezpłatny wywóz szkła i papieru. Deputowany Wiaczesław Stepanenko próbował zapobiec wzrostowi taryf, ale miasto musi przestrzegać zobowiązań umownych, aby uniknąć kosztów sądowych. Mimo że miasto posiada znaczące udziały w jednej z firm przetwarzających odpady, zmiana składnika podatkowego nie jest możliwa ze względu na strukturę właścicielską. Eksperci przewidują dalszy wzrost taryf od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, biorąc pod uwagę wpływ firm recyklingowych i komisji regulacyjnych, a także planowany wzrost podatku od zasobów naturalnych. Jako mieszkańcy mamy prawo i obowiązek aktywnie uczestniczyć w kształtowaniu polityki gospodarowania odpadami. Ważne jest, abyśmy byli świadomi nadchodzących zmian i mieli wpływ na decyzje, które nas dotyczą. Należy również podkreślić, że system segregacji odpadów w Rydze wymaga jeszcze znacznych ulepszeń. Według najnowszych badań tylko czterdzieści procent mieszkańców prawidłowo segreguje odpady. Potrzebujemy więcej kampanii edukacyjnych i infrastruktury umożliwiającej łatwiejszą segregację. Ponadto warto zastanowić się nad innowacyjnymi rozwiązaniami, takimi jak system kaucyjny dla opakowań, który sprawdził się już w krajach skandynawskich. Z którego kraju nas słuchacie? Dajcie znać w komentarzach, bardzo ciekawi mnie geografia naszej społeczności. Co sądzicie o podwyżkach taryf za wywóz śmieci? Zostawcie swoją opinię w komentarzach.